Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana.
Przypominamy sobie wydarzenie, które jest nierozerwalnie związane z odkupieniem człowieka. Jezus, który zbawia świat, najpierw musi się wcielić, przyjść i stać jednym z nas. Chcemy przyjrzeć się tej tajemnicy, chcemy ją znowu przeżyć i chcemy przejrzeć się w niej, jak wygląda nasza wiara od ostatniego Bożego Narodzenia. Gdzie jesteśmy? Czy jesteśmy bliżej Boga? Czy Boże Narodzenie jest czymś żywym w naszym życiu? Czy Bóg, który się narodził, jest narodzony też w naszych domach? Pan z wami!
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili.
A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje świadectwo o Nim i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia czytamy bardzo ważny tekst dla nas. Ewangelię Jana, prolog Janowy, gdzie bardzo głęboko jest wytłumaczone, co się dzieje przez wcielenie, przez tajemnicę wcielenia Boga, który staje się stworzeniem, który w akcie pokory, uniżenia, miłosierdzia zniża się do człowieka, żeby stać się jednym z nich. Przy okazji świąt, oprócz tych pięknych różnych wydarzeń, które nas być może jakoś roztkliwiają, warto by poruszyć kilka wątków, w co wierzymy, dlaczego wierzymy, przypomnieć, uporządkować. Chociaż kilka myśli, które w Kościele, w teologii istnieją, ale czasami ciężko nam jest sobie to przypomnieć, w prosty sposób wyjaśnić, dlaczego tak, a nie inaczej. Tajemnica wcielenia Boga, który staje się człowiekiem, który chce wejść w świat z bardzo konkretnego powodu. Samo imię Jezus nas już bardzo mocno ukierunkowuje, o co chodzi we wcieleniu Chrystusa. Jezus to imię znaczy Bóg zbawia. Istnienie Boga w postaci fizycznej, materialnej w osobie Jezusa ma bardzo konkretny cel. Po co Jezus przyszedł na świat, moglibyśmy streścić w jednym zdaniu.
Jezus przyszedł na świat w ciele, aby nas zbawić, aby przez swoje ofiarę swojego życia, swojego ciała, przez śmierć na krzyżu, aby wyprosić i wyjednać nam życie bez grzechu. Jezus płaci cenę, która jest nie do zapłacenia przez człowieka. Rdzeń obecności Jezusa na świecie to jest zbawienie. Powód to grzech człowieka. Zło w świecie, ciągle powtarzająca się, powtarzający scenariusz nieprzyjęcia Boga, pójścia człowieka swoją drogą, pójścia w grzech. Tam, gdzie nie ma Boga, wcześniej czy później rodzi się i eskaluje, wzmaga grzech. I ta historia się ciągle powtarza w naszym życiu. Tak jak Bóg chce się wcielać i zbawiać nas, mimo tego, że to się już dokonało w Chrystusie, tak samo jest nieprzyjmowane, tak samo to zbawienie dokonuje się i aktualizuje w naszej wierze. Czy ja przyjmę zbawienie? Czy ja przyjmę Boga, który przychodzi, chce mi się siebie samego dawać przez wcielenie. Chce się wcielić też w moje życie, takie jakie ono jest. Więc to jest pierwsza rzecz ważna do powiedzenia. Misja Jezusa od momentu przyjścia na świat to jest zbawienie człowieka. Cała Ewangelia i życie Jezusa streszcza się od momentu narodzenia, wychowanie w Nazarecie i drogę do Jerozolimy, kiedy chce oddać za nas życie, odkupić nas. Potem zmartwychwstaje i jego misja ziemska się kończy. A wiara będzie polegać na uznaniu imienia Jezus, Boga, który zbawia, który mnie odkupia i wszystko, co za tym idzie. Wyznając imię Jezus, wyznaję też wszystko, co Jezus wypowiedział. W słowach credo, które będziemy za chwilę wypowiadać, wierzę w Boga, który się objawia nam jako Bóg Trójjedyny, a ostatecznym objawieniem, cudem jest Jezus Chrystus, Bóg człowiek, którego wyznamy i dzisiaj szczególnie zaakcentujemy to właśnie na te słowa, mówiąc o Jego wcieleniu, że stał się człowiekiem, przyklękniemy, żeby ten fakt znowu wyrył się jakoś mocniej w naszej świadomości.
Bóg, który został zrodzony, a nie stworzony. Bóg, który istniał od zawsze. Jezus, którego nie domyślano się, który przychodząc na świat okazuje się Bogiem, który istniał zawsze, który, można powiedzieć, zostaje zrodzony przez Maryję, istnieje w czasie materialnie, ale jako Bóg istnieje od zawsze. I to wcielenie jest uznaniem też tej prawdy Boga, który wchodzi w świat, który istniał od zawsze. I też jeden z większych momentów łaski, ale też momentów tajemnicy, paradoksów. Wszechmogący Stworzyciel Wszechświata staje się ograniczony, staje się całkowicie zależny od drugiego człowieka, jako małe dziecko. Jezus może to zrobić, Bóg może to zrobić, bo jest Bogiem. Bóg robi to dla człowieka. Stąd ta nowość, stąd Kościół wzywa i zaprasza nas do radości, do tego, że jest nam wybaczone, wybaczone, to, że łaska zbawienia jest dana nam wszystkim za darmo, że już się dokonała w Jezusie. Żadne modlitwy i żadne przebłagania i żadne spowiedzi nam tego nie wypraszają, tylko ofiara Jezusa, która się już dokonała, a my tylko odnawiamy w Tobie, w sobie zbawienie, które przyjmujemy przez sakramenty, przez obecność w Kościele. Stąd ta radość, że jest, jest już nam wybaczone, że Bóg przychodzi do człowieka i chce zaradzić jego biedzie, naszej skłonności do grzechu od momentu grzechu pierworodnego, tego stanu, w którym ciągle, ciągle tkwimy, skłonności do grzechu, skłonności do pójścia za tym, co jest, co się Bogu sprzeciwia, do tej łatwości, jaką mamy od momentu pierwszego człowieka, którą dziedziczymy jako ludzie. Ta skażona natura, która nad nami ciąży, która jest odkupiona przez Chrystusa, ale ciągle skutki tkwią w nas, dopóki nie połączymy się z Bogiem w pełni. Ale już tutaj na ziemi możemy tego doświadczać, stąd ta radość, jeśli trwamy przy Bogu. Ta radość może się nam udzielać samoistnie, kiedy trwamy przy Bogu. Jeśli żyjemy jako dzieci światłości, w stanie łaski, nazywamy to łaską uświęcającą, w bliskości z Bogiem. Radość, której nie da się podrobić, która nie jest jakąś wesołkowatością albo chwilowym uczuciem, będzie w nas się potęgować, będzie się samoistnie rodzić, jeśli będziemy dziećmi Boga.
Jezus, Bóg, który zbawia. Jezus Emanuel, który jest blisko człowieka, przychodzi po raz kolejny do takiego świata, jaki jest, nie świata, jaki byśmy chcieli widzieć, albo nie do tych miejsc, które są piękne i gotowe, ale wszędzie. I chce zostać przyjęty.